Ten film jest bez muzyki. Po filmy z muzyką kliknij tutaj. Jeśli policzymy wszystkie możliwe kombinacje gematrii i imion, które się nie powtarzają, otrzymamy 4095 kombinacji. Ale w tych wszystkich 4095 kombinacjach jest 127 kombinacji, które po zsumowaniu gematrii i imion tworzących te kombinacje tworzą sumy podzielne przez 37. A co te sumy podzielne przez 37 przekazują? Pokażę Wam za chwilę, ponieważ początkowo chcę, abyście spojrzeli na liczbę 127, jako że nie jest ona liczbą przypadkową, ale 127 może być postrzegane jako 12 dziesiątek i 7 dziesiętnych. Więc patrząc na tą liczbę w ten sposób, możemy zapisać ją tak. A teraz dodajmy to, co jest po prawej stronie kropki i to, co jest po lewej. Jezus.
Kto ma uszy, niechaj słucha. On im odpowiedział: wam dano poznać tajemnicę Królestwa Niebieskiego, im zaś nie dano. Dlatego im w podobieństwach mówię, że patrząc nie widzą i słuchając nie słyszą ani nie rozumieją, bo stwardniało serce tego ludu. Lecz szczęśliwe oczy wasze, że widzą, i uszy wasze, że słyszą.
Tak więc mam nadzieję, że będziecie widzieli i rozumieli to, co zaraz zobaczycie. Teraz wam pokażę wszystkie 127 kombinacji, których sumy są podzielne przez 37. Zaczniemy od górnego prawego rogu, jako że jest to pierwsza i ostatnia suma podzielna przez 37 i utworzona z gematrii pojedynczego imienia. Także według logicznego porządku i występowania spiszemy te sumy podzielne przez 37, które są utworzone z gematrii grup imion. Strzałki nakreślają logiczny porządek tworzenia grup, co będziecie w stanie dostrzec. A porządek zapisywania powyżej sum tych grup jest całkowicie powiązany z występowaniem grup i trudnością odnalezienia tych podzielnych przez 37 sum. Teraz mamy grupy 3 i 4 imion, i tak do 12, wszystkie w logicznym porządku od prawej do lewej. Pokażę wam wszystkie 127, tak aby ktoś, kto zechce, mógł sprawdzić. Chyba już macie pojęcie, w jaki sposób grupy są tworzone, więc przyspieszmy, aby zaoszczędzić czas.
Tutaj mamy wszystkie sumy podzielne przez 37, w logicznym porządku występowania, i pierwszą rzecz, jaką widzimy, to konstrukcja. Konstrukcja, która nie jest przypadkowa. Konstrukcja, która przypomina mi ten budynek. Póki co jest to najwyższy budynek świata, stojący w Dubaju, muzułmańskim kraju. I jest on wykonany w bardzo ciekawy sposób, ale nie będę mówił o budynku. Ale jeżeli chciałbyś powiedzieć, że ustawienie powyższych sum jest przypadkowe, to byłoby to tak, jakbyś powiedział, że ten budynek wzniósł się samemu także przypadkowo. I myślę, że tego nikt nie śmiałby powiedzieć, kto nie chce być postrzegany za szalonego. Jako że byłoby to trochę absurdalne, czyż nie? Następną rzeczą, którą trzeba wskazać, to jest to, że konstrukcja tych sum może być podzielona na 6 części. I jeżeli spojrzymy na trzecią część, to ona przemówi do nas. Jest ona skonstruowana z 3 kolumn i 7 rzędów. Jezus. I jeżeli dodamy te wszystkie sumy, otrzymamy następną wskazówkę, kto stoi za tym wszystkim. Jezus. Więc co myślisz o tym? Czy te argumenty są słabe i przypadkowe? Cóż, mogłyby być i byłyby, gdyby występowały samotnie. Ale ponieważ są one częścią jednej wielkiej symbiozy matematycznej proklamacji zaangażowania Boga, to nie możesz powiedzieć, że są one przypadkowe. Chyba że także twierdzisz, że najwyższy budynek świata wzniósł się samoistnie. W takim przypadku rzeczywiście masz przywilej twierdzenia czegokolwiek, jako że jesteś wyjątkowy.
Ale przygotuj się na więcej przypadkowych, matematycznych dowodów Boga zaangażowania w ten napierśnik, jak i w cały świat. Nasz drugi analityczny krok oparty będzie na tych wersetach.
Tak mówi Jahwe, Król Izraela i jego Odkupiciel, Jahwe zastępów. Ja jestem pierwszy i ja jestem ostatni, a oprócz mnie nie ma Boga. Oto przychodzę szybko, a moja zapłata jest ze mną, aby oddać każdemu podobnie do tego, jaki będzie jego czyn. Ja jestem Alfa i Omega, początek i koniec, pierwszy i ostatni.
Więc podświetlmy pierwsze i ostatnie liczby z powyższej konstrukcji. Ale jeszcze mamy trzy liczby, które nie są tylko pierwsze, ale są także i ostatnie. Tutaj, tutaj i tutaj. A teraz najpierw dodamy pierwsze sumy, a potem ostatnie. Jeżeli odejmiemy sumę pierwszych liczb od sumy liczb ostatnich, to otrzymamy 2368, a liczba ta jest standardową gematrią Jezusa Chrystusa w języku greckim. Jezus Chrystus. Teraz spójrzmy na trzy sumy, które są pierwszymi i także ostatnimi. Jeśli je dodamy, to otrzymamy interesujący wynik. 74 jest porządkową gematrią Jezusa, język angielski. Jezus. Natomiast liczba kwadratowa reprezentuje świętość. A dlaczego? To pokażę wam za chwilę. Teraz dodamy tylko pierwsze człony tych trzech sum. Chrystus. Jezus Chrystus zawsze pierwszy i ostatni. Wszystko jest oparte na tych dwóch słowach. Czy zdajecie sobie sprawę ze stopnia trudności stworzenia z gematrii imion tego, co tu widzicie? Tylko Bóg jest w stanie zaaranżować wydarzenia historyczne w taki sposób, aby później pasowały Bogu w matematycznych strukturach. Struktury, które będą niosły matematyczny przekaz i dowód nie tylko istnienia Boga, Ale także oznajmiały, kim On jest, i udowadniały, że najbardziej kontrowersyjne słowa w Biblii są prawdziwymi.
Ale teraz tak mówi Jahwe, który cię stworzył, Jakubie, i który cię ukształtował, Izraelu. Nie bój się, bo cię odkupiłem i wezwałem cię po imieniu. Jesteś mój.
Ale jeszcze to nie wszystko z tego, co te podzielne przez 37 sumy przekazują, jeżeli zmienimy ich ustawienie w sposób od najmniejszych do największych. I pierwszą rzeczą łatwą do zauważenia jest to, że 37 jest jako pierwsze i jako ostatnie. Drugą rzeczą jest odliczenie 37 pozycji od początku. Ta 37 suma nie wygląda na coś nadzwyczajnego, patrząc powierzchownie. Ale to jest 37 razy 37, co również czyni to liczbą kwadratową.
I zbudujesz ołtarz z drzewa akacjowego, mający 5 łokci długości i 5 łokci szerokości. Ołtarz będzie więc kwadratowy, a wysoki na 3 łokcie. Przez 7 dni będziesz czynił przebłaganie nad ołtarzem i będziesz go poświęcał, a stanie się bardzo święty. Sanktuarium urządził wewnątrz, w środku budowli, by tam umieścić Arkę Przymierza Pańskiego. Sanktuarium było 20 łokci długie, 20 łokci szerokie i 20 łokci wysokie.
Inaczej mówiąc kwadratowe.
Następnie kapłani wprowadzili Arkę Przymierza Pańskiego na jej miejsce do sanktuarium świątyni, do miejsca najświętszego pod skrzydła cherubów. I zaniósł mnie w duchu na wielką, wysoką górę oraz pokazał mi wielkie święte miasto, Jerozolimę, schodzącą z nieba od Boga. Miasto leży w kwadracie, więc jego długość jest taka jak szerokość. I zmierzył miasto prętem mierniczym na 12 000 stadionów. Jego długość, szerokość i wysokość jest równa.
Z tych wersetów dowiadujemy się, że święty ołtarz, święte wewnętrzne sanktuarium, święte miasto Nowe Jeruzalem są kwadratowe, więc nie jest ciężko wydedukować, że Bóg używa kwadratu do oznajmiania świętości poprzez figurę geometryczną. A teraz znowu odliczmy 37, ale od końca.
Rozpoznajecie tę liczbę? Jest to grecka standardowa gematria Jezusa Chrystusa. Jezus Chrystus jest święty. Ale czy to wszystko, co Bóg przekazuje używając matematyki? Oczywiście, że nie. Jest więcej. Licząc od początku, liczba 2368 jest na 91. pozycji. I pierwszym słowem o standardowej gematrii 91 w Biblii jest
H. Elohim,
co znaczy jeden jedyny Bóg. I Jezus Chrystus jest Ha Elohim. Ponadto 91 jest także 13. trójkątem równobocznym. I jaka jest powierzchnia tego trójkąta? Zgadniecie. Chrystus. I jeszcze spójrzcie na to. Będąc przy trójkątach i wzorach, to także spójrzcie na to. Theotis, Bóg. Biorąc pod uwagę, że Bóg jest podstawą wszelkiego stworzenia i jest jednym Bogiem w postaci trzech osób, to najwłaściwszą figurą geometryczną przedstawiającą takiego Boga jest trójkąt. I po podłożeniu poniższych argumentów do wzoru na wyliczenie powierzchni trójkąta, podstawa, wysokość, wzór na wyliczenie powierzchni trójkąta, podstawa razy wysokość razy 1/2 równa się powierzchnia. Wynikiem będzie Jezus. Czy wiecie, kto stworzył matematykę, geometrię i języki? I co on pokazuje wam tutaj?
Czy wciąż uważasz, że Bóg nie istnieje? I będziesz podważał to, co widziałeś w dotychczasowych filmach? Uważasz, że to ewolucja cię stworzyła? To mam tu kilka słów do ciebie od Boga.
Kim jest ten, co zaciemnia radę słowami bez poznania? Ci, którzy mówią do drzewa: Ty jesteś moim ojcem, a do kamienia: Ty mnie zrodziłeś, do mnie zaś obracają się plecami, a nie twarzą. Przepasz teraz swe biodra, jak mężczyzna, będę cię pytał, a ty mi odpowiadaj. Gdzie byłeś, kiedy zakładałem fundamenty ziemi? Powiedz, jeśli masz tę wiedzę. Kto określił jej rozmiary? Czy wiesz, kto rozciągnął nad nią sznur?
Jeżeli nie znasz odpowiedzi na te pytanie, to obejrzyj film numer 5.
Czy pojąłeś szerokość ziemi? Powiedz mi, jeśli to wszystko wiesz. To ja uczyniłem ziemię i na niej stworzyłem człowieka. Ja własnoręcznie rozpiąłem niebo i rozkazuję wszystkim jego zastępom. Niegodziwym jest odebrana ich światłość, a wyniosłe ramię będzie złamane.
Na koniec chciałbym Was prosić, abyście przekazywali te filmy dalej na mediach społecznościowych i mówili o nich innym, zwłaszcza tym, którzy w Boga nie wierzą, albo są wyznania innego niż chrześcijaństwo, tak aby i oni mieli szansę na odnalezienie prawdziwego Boga. Nie zachowujcie tej wiedzy tylko dla siebie, bo jest to bardzo niechrześcijańskie.